Dzisiaj rozpoczynamy akcję liczenia dzików, inwentaryzację ogólnopolską. Jest to inicjatywa Ministra Środowiska uzgodniona z Generalną Dyrekcją Lasów Państwowych. Wykonujemy tą, to liczenie na naszym terenie Nadleśnictwa Łomża, na terenie około pięćdziesięciu pięciu tysięcy hektarów ogółem, z tego dziesięć procent podlega przeliczeniu, czyli w tak zwanych miotach około stu hektarowych. Dwie grupy ludzi, około stu osób liczy dziki. Obstawiamy ten teren, przeganiamy, patrzymy, co jest i wyniki po kilku dniach, bo zajmie to cztery dni, po kilku dniach będziemy mieli wyniki tej inwentaryzacji. Po przeliczeniu na całą powierzchnię będziemy mieli prawdopodobną, zbliżoną do rzeczywistości liczbę dzików oszacowaną już.
Kto może wziąć udział w takim liczeniu?
Generalnie zobowiązani do tego są wszyscy pracownicy nadleśnictwa przy współpracy z P Z E U, czyli z kołami łowieckimi, z myśliwymi. No, biorą też udział osoby z samorządów, z izb rolniczych, które dzisiaj miały okazję z nami te, te zadanie wykonywać.
A jeżeli ktoś chciałby się zgłosić do Was, to co musi zrobić?
Wystarczy napisać mailem zgłoszenie na adres łomża lasy kropka gov kropka p l, dostępny na stronie internetowej. Także wszyscy, którzy wyrażą chęć i ochotę i nie będą się bać pracy terenowej, także są mile widziani.